Dożynki, zwane również Świętem Plonów, to tradycja kultywowana od wieków. Na przełomie sierpnia i września rolnicy w całym kraju dziękują Bogu za owocny plon. Mimo iż gmina Suchy Las jest gminą usługowo-przemysłową, tradycja ta przetrwała również i tutaj.
No, dożynki w Chludowie są już tradycją od wielu lat. Chludowo, Zielątkowo, Golęczewo to jeszcze wsie, które zajmują się w sporej części jednak rolnictwem. I z tego względu też chęć zorganizowania tego jest cały czas obecna, że tak powiem, wśród tych mieszkańców. A ponieważ Chludowo jest dość dużą miejscowością, skupiającą i parafią zarazem dla tych miejscowości, dlatego też chętnie organizują.
Uroczystości dożynkowe rozpoczęły się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Chludowie. Mszy przewodniczył ksiądz proboszcz Andrzej Kosmala, który w homilii podkreślił znaczenie pracy rolników, a następnie pobłogosławił tegoroczne plony.
Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tu dary, nowe wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku.
Praca rolnika to ciężka praca, mimo to daje wiele satysfakcji, a dożynki są czasem świętowania i podsumowania tegorocznych plonów, które, jak się okazuje, w tym roku były całkiem owocne.
Praca i plony wyszły nie najgorzej, aczkolwiek pogoda była bardzo uciążliwa do zbioru płodów rolnych, nie? A tak ogólnie można powiedzieć, że dobrze.
Po mszy świętej barwny korowód z wieńcami dożynkowymi przemaszerował na ulicę Rynek, gdzie odbyła się część artystyczna.
Dajcie nie dużo, nie mało, aby dla wszystkich stało.
Sprawiedliwie dziecię chleb ojcowie, by go w domu nigdy nie zabrakło. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waszych, sprawiedliwa dobra głos.
Dziś praca rolnika jest równie ciężka jak kiedyś, jednak dzięki nowoczesnym rozwiązaniom ma nieco inny charakter.
Można zaobserwować w ostatnich latach przede wszystkim te zmiany, jakie się pojawiają czy zaistniały na wsi polskiej, również naszej gminnej. Duży wpływ na to ma oczywiście integracja, czyli bycie w Unii Europejskiej. Widać te zmiany wyposażenia, sprzęt rolników. Bez pomocy unijnej w życiu by tego nie osiągnęli. Natomiast chcą i najważniejsze jest to, że są chętni młodzi rolnicy, którzy jednak przejmują po rodzicach te gospodarstwa rodzinne, powiększają je, modernizują i to jest najważniejsze.
Samorząd, w tym przypadku gmina, pomaga rolnikom tak, aby ułatwić im pracę.
Jednak widzimy tą w sensie konieczność pomocy poprzez na tyle, ile wójt może, umorzenie na przykład podatków. Tyle. No i przede wszystkim staramy się z drugiej strony jednak, to też rolnicy na tym zyskują, budowa infrastruktury, który też podnosi standard, komfort życia również tych rolników. Dzisiaj myślę, że żaden z nas i również rolnicy nie powstydzimy się, bo jakością życia infrastruktury powoli zmierzamy do tego, co jest w mieście.
Po obrzędzie chleba na scenie tegorocznych dożynek wystąpiła orkiestra dęta z Chludowa, a po niej zespół pieśni i tańca Chludowianie, którzy w koncercie łączonym wystąpili wraz z zespołem ludowym Bartusie z Poronina. Po występie zespołów Bartusie i Chludowianie uczestnicy dożynek mogli posłuchać kapeli po zagonach, zespołu rockowego Ciabata i wziąć udział w wielu zabawach przygotowanych przez koło gospodyń wiejskich. Na koniec imprezy odbyła się zabawa taneczna, która trwała do późnych godzin.